Cześć kochani, w dzisiejszym odcinku otwieram kalendarz adwentowy z Makeup Revolution i tutaj mamy edycję kosmetyki z Grinchem, także dajcie znać, czy lubicie Grincha. Zostawiam Wam linka do tego kalendarza, ponieważ jest normalnie dostępny w polskim sklepie internetowym, więc fajnie. I specjalnie do tego odcinka kupiłam sobie w sieciówie właśnie taki sweterek świąteczny z Grinchem, więc wrzucam Wam do niego linka, jeżeli Wam się podoba. No to co? Zaczynamy otwieranie. Cena kalendarza adwentowego to 229 zł. Mamy tutaj 12 okienek, więc średnio wychodzi to 19 zł za produkt. Zaczynamy oczywiście od jedyneczki. Spójrzcie, jak w ogóle pazury tutaj pasują do tego kalendarza adwentowego. Także spójrzmy, co tutaj mamy w tym pierwszym okienku. W ogóle bardzo ładna grafika, cieszę się. Ja kupiłam ten kalendarz adwentowy za granicą i tak jakoś czekał, czekał i się doczekał, że w Polsce się pojawił. I mamy tutaj dwa produkty, więc myślę, że bardzo spoko. Patrzę, czy jeszcze trzeciego nie ma, ale nie. I są to pędzelki i też właśnie z tą świąteczną, grinchową grafiką. Tak one wyglądają, płaskie, języczkowe pędzelki, idealne do nakładania cieni na przykład. Fajniej byłoby, gdyby miały jednak różny kształt. Według mnie różnią się tutaj jedynie co długością, wielkością. Dobra, i dwójeczka. Tutaj jak widzicie też są napisy na tych pudełeczkach, związane oczywiście z Grinchem. I tutaj pierwsza rzecz to jest pomadeczka w kolorze zielonym, <laughs> więc nieźle. Jednak jest to tylko zielony grinchowy kolor, ponieważ mamy tutaj balsamik do ust, więc nie pozostawia on koloru, ale no jak widzicie naprawdę każdy szczegół, każdy detal w tym kalendarzu adwentowym jest dopracowany. Numer 3, zaraz obok. Zobaczymy, co tutaj tym razem się pokaże. Fajnie byłoby zobaczyć jakieś paletki z cieniami, ale myślę, że tutaj w tych dalszych okienkach większych. Tutaj słuchajcie, jest kolejna pomadeczka, tym razem czerwona. Spójrzcie, tak ona wygląda i jest to szminka. Więc też jak najbardziej świąteczny akcent, świąteczny motyw. Mamy tutaj czerwoną szminę i czwóreczka zaraz obok również się znajduje. Tym razem czerwone opakowanie. Produkt. No, nie mam pojęcia, zawsze zgaduję, słuchajcie, no było dwa razy pod rząd produkty do ust, mam nadzieję, że tutaj będzie coś innego, ale znów, słuchajcie, też jest to produkt do ust, tym razem mamy pomadeczkę, również czerwoną, ale taką płynną, więc jeżeli ktoś lubi produkty do ust, to w tym kalendarzu adwentowym z Makeup Revolution na pewno znajdzie coś dla siebie. No tutaj jakiś nudziak by się przydał, tak żeby było bardziej uniwersalnie, ale rozumiem, że tak wiecie, w klimacie świątecznym to właśnie takie kolory tutaj dają. Piąteczka. Jaki jest w ogóle wasz ulubiony film świąteczny? No wiem, że na pewno klasykiem jest Kevin. <laughs> Kevin sam w domu zawsze leci, choć widziałam, że nie tylko na święta on się pojawia. Ja lubię Love Actually. O, co to jest w ogóle?
Słuchajcie, mamy gumkę do włosów świąteczną, taką mikołajkową, więc nie tylko kosmetyki, ale również gadżety tutaj się pojawiają, ale taka gumeczka jest o wiele fajniejsza niż na przykład, nie wiem, kolejny pilniczek, więc spoko, zobaczcie, nawet jak się na rękę założy, to też to wygląda naprawdę tak bardziej jak ozdoba, ale spoko, uwielbiam te gumki Scrunchies, są naprawdę bardzo dobre, trzymają włosy, moje są bardzo oporne, te wysokie kucyki, nic ich nie trzyma, tylko właśnie te gumki Scrunchies. Szósteczka nieco mniejsza, więc jesteśmy już w połowie kalendarza adwentowego. Powiem Wam, że jak sobie oglądam ten kalendarz, patrzę w ogóle na jego grafikę, to aż mi się buźka cieszy, jest naprawdę taki wesoły. I tutaj mamy żółtą gąbeczkę do makijażu. Mogliby zrobić, słuchajcie, coś w kolorze właśnie Grincha, ale okej, ale jest tutaj nadruk, właśnie takie wytłoczenie Revolution i Grinch. Także jest tutaj nawet coś, jakaś postać, jak widzicie. <laughs> Numer 7, a kalendarze z Revolution w tym roku otwieram już dwa. Także no dzieje się. Co roku, słuchajcie, coraz więcej tych kalendarzy adwentowych się pojawia, na pewno takich dostępnych w Polsce, więc rewelacja. I tutaj mamy, jest, słuchajcie, grinchowy kosmetyk do makijażu, rozświetlacz z taką oto grafiką, także będzie on właśnie zdecydowanie taki bardziej w kierunku szampańskiego, perłowego odcienia. Numer 8. Z tego co kojarzę, Revolution w ubiegłych latach nie robił żadnych kolaboracji z innymi markami, firmami czy coś takiego, a teraz coś tam się zaczęło więcej pojawiać. Tutaj, słuchajcie, bardzo mocno wypakowane okienko, więc ledwo co je otwieram. Jest tutaj jakiś produkcik w sprayu. Obstawiam, że będzie to mgiełka utrwalająca makijaż, bo tak zazwyczaj dają właśnie w takich kalendarzach adwentowych i dokładnie jest to fixing spray. Także jeżeli chodzi o grafikę, to widzimy świąteczna. Jeśli chodzi o pojemność, to jest 30 ml, czyli starczy na bardzo długo jak najbardziej. 9, ale ja już dziesiątki nie mogę się doczekać, bo taka ogromniasta, oczywiście dwunastki też. Ale otwieramy jak zwykle po kolei. Choć ja szczerze, jakbym miała otwierać po swojemu kalendarz adwentowy, to albo od końca, albo od największych okienek. I tutaj, słuchajcie, kolejna gumka do włosów. Tym razem mamy ją z takimi różkami <laughs> renifera. Także spoko. Też będzie śmiesznie to wyglądało, jeżeli sobie właśnie akurat tak zapleciemy, żeby te rogi brokatowe były na górze. Ok. Przejdźmy sobie teraz do największego okienka. Czy jest najcięższe? To nie wiem, ale na pewno mocno wypakowane. Widzę to już po brzegach, że naprawdę odstaje. Także jak widzicie, słuchajcie, jest to kalendarz adwentowy kosmetyczno-gadżetowy, że tak powiem, ponieważ mamy tutaj opaskę. Ja uwielbiam takie opaski właśnie używać, jak robię maseczki, bądź jak myję, zmywam makijaż, tak? Więc wtedy sobie zakładam na głowę opaskę i włosy mi się nie zamoczą, więc zdecydowanie fajna sprawa. A tutaj jeszcze dodatkowo mamy takie gadżety, bajery, właśnie rogi renifera. I numer 11, więc czekają nas dwa ostatnie Okienka. Czekam na jakąś paletkę, słuchajcie. Tego mi tutaj brakuje w tym kalendarzu adwentowym. No i mówisz, masz. <laughs> Jest bardzo fajna grafika. Przyznam szczerze, że Grincha ja nie oglądałam. <laughs> Dajcie znać, czy wy oglądaliście. Bo ja tak kojarzę, kojarzę, ale też jakby wiecie, z motywów świątecznych, sweterków i tak dalej. Więc mamy tutaj takie oto cienie. Dużo pomarańczu, co też się zdziwiłam. No ale może lepiej pomarańczowy niż zielony na przykład. Troszeczkę takich brokatowych cieni i zobaczcie też również na niektórych cieniach są wytłoczone właśnie grafiki postaci. Oczywiście jest również lusterko, ale naprawdę Revolution to wiecie, że bardzo fajne paletki zawsze robi. No ta grafika wymiata na maksa. I dwunasteczka bardzo mnie ciekawi, czym zaskoczą nas na koniec. Jeżeli chodzi o takie 12-dniowe kalendarze adwentowe, można sobie je otwierać co drugi dzień, bądź po prostu kupić dwa takie kalendarze i wtedy mamy coś ciekawego codziennie. Dobra, przechodzimy tutaj, słuchajcie, jest kolejny grinchowy produkt i jest to lusterko. Myślałam, że to będzie paletka, tak szczerze, właśnie jakaś tam zamykana. No ja osobiście nie przypadam z takimi lusterkami, ale Wy też piszecie mi w komentarzach, że spoko, że się przydają do torebki. No i tutaj już nic więcej nie ma. Myślałam, że może dwa produkty, tak jak w pierwszym nas zaskoczyli, to w drugim, no niestety był tylko jeden i to gadżeciarski. Także tutaj się pojawiają dla Was wszystkie kosmetyki z tego kalendarza adwentowego. Dość sporo gadżetów. Tutaj jak widzicie aż dwie gumki do włosów, opaska, tutaj lusterko, coś tam dalej. Więc myślę, że to jest kalendarz adwentowy tak typowo dla fanów Grincha lub dla osób, które jakoś za dużo się nie malują, więc naprawdę taka opcja na wesoło. Oczywiście czekam na Wasze opinie, co myślicie o tym kalendarzu adwentowym.
I mi się bardzo fajnie na wesoło otwierało ten kalendarz adwentowy. Dajcie koniecznie znać, co o nim myślicie. No i kto obejrzał odcinek do końca i ma ochotę skomentować, zapraszam do napisania zielony. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że YouTube po prostu wspiera takie kanały, gdzie po prostu są widzowie, którzy nie tylko oglądają, ale też jakiś ślad po sobie zostawiają, więc jeżeli chcecie wspomóc w rozwoju mojego kanału Dinozaura <laughs> na YouTubie GlamPauli, bo już nagrywam tu 10 lat, to będzie mi bardzo miło, jeżeli również zostawicie kciuka w górę. I do zobaczyska jutro, ponieważ codziennie dodaję odcinki z kalendarzami adwentowymi. Buźka. Do zobaczenia. Pa, pa.